Cześć, jestem Tomek Żak, autor audioserialu Zastrzyk miłości i zarazem najjaśniejsza gwiazda wydawnictwa Labreto. Zapraszam Was do obejrzenia magazynu Prolog. Będzie się działo. Pu, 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 pu. Kiedyś do piątej woda, dziś od piątej siłownia. Nie jestem symetrystą jak całe życie na masie.
Szymon Hołownia.
Jak CBŚ.
Kwestie estetyczne.
Mordo, ja wolę jeść.
W piątek robię nogi, no bo nie chcę być jak Kajetan Siejkowski, czyli jeden z głównych bohaterów Zastrzyku miłości, jest trenerem personalnym, dlatego znajdujemy się na tej pięknej siłowni. No i on jest trenerem personalnym, lubi sam trenować, ja również uwielbiam trenować, stąd takie, a nie inne miejsce. Oprócz Kajtka głównymi bohaterami Zastrzyku miłości są Hanka Weissman, czyli samotna matka, dziennikarka Brukowca News, która wpada na trop, poniekąd wpada na trop nielegalnego występku, nie mogę powiedzieć jakiego, bo trochę zdradzę za dużo. Matka Pawełka. I Pawełek jest kolejnym z bohaterów, niesforny, zabawny, filuterny pięciolatek, który mam nadzieję skradnie serca wszystkich czytelników i słuchaczy. I Jolka, germanistka, która została poniekąd stworzona dzięki znajomości z jedną panią z Legimi, serdecznie ją pozdrawiam. No i pewien lekarz Zbigniew W., nie mogę zdradzić nazwiska, ponieważ jest zbyt wymowny, ale myślę, że wszystkim się spodoba.
Nie byli w stanie go zauważyć. Wyskoczył z zapomnika uwolnienia Andromedy i przemknął obok nich niczym olimpijski sprinter, wyrywając torebkę z rąk kobiety. Kajtek patrzył, jak złodziej znika w zaroślach, podziwiając zoptymalizowany do perfekcji styl biegu.
Co ty robisz? Dlaczego go nie gonisz? Przestań się gapić na zegarek i biegnij!
Nie mogę. Miałaś przy sobie dużo gotówki?
Jak to nie możesz?
Już dzisiaj robiłem cardio, a jutro jest czwartek. Czwartek to dzień nóg, muszę... Ała! Za co?
Domyśl się! Mogłam się tego spodziewać po tępym mięśniaku.
Kajtek jest właśnie takim przeciwieństwem stereotypu mięśniaka z siłowni. On oczywiście jest mięśniakiem z siłowni, ale jest bardzo wrażliwy, uwielbia Taylor Swift, ja również uwielbiam Taylor Swift i to nie jest teraz żadna ściema. Jest uczuciowy, szuka prawdziwej miłości i myślę, że ją kiedyś w końcu znajdzie. A stereotypy są właśnie po to, żeby je obalać, tak mi się wydaje. To było świetne doświadczenie. W ogóle ja kiedyś powiedziałem, że nigdy w życiu nie napiszę komedii romantycznej, a jednak to się stało i bawiłem się przy tym wyśmienicie. Bałem się i w sumie nadal się boję, że pewne niektóre żarty nie trafią na podatny grunt, ale jeśli czytelnicy czy też słuchacze będą się choć w połowie tak dobrze bawić jak ja, to będzie sukces. Czy było to wyzwanie? Właśnie uważam, że Przynajmniej w moim przypadku pisało mi się bardzo dobrze. Zawsze uważałem, że jestem dość dobry w dialogi, a w takim audioserialu to jednak opieramy się głównie na dialogach. Tej narracji jest dużo, dużo mniej, więc jeśli ode mnie by zależało, to pisałbym już tylko i wyłącznie audioseriale. Uważam, że jest to dużo łatwiejsze niż książka i dużo przyjemniejsze, przynajmniej dla mnie. Pomimo, że jest to komedia romantyczna, to nie unika ona trudnych tematów, bo jakby cała ta historia jest jednym wielkim przełamywaniem stereotypów, tak jak stereotypów gatunkowych. Nigdzie nie jest powiedziane, że każda komedia romantyczna musi być turbosłodka i turboromantyczna, może być bardziej komediowa niż romantyczna. Każdy z tych bohaterów tak naprawdę jest w pewien sposób stereotypowy, ale ten stereotyp przełamuje, tak jak Jolka, napalona germanistka, która tak naprawdę jest inteligentna, <laughs> samotna matka Hanka, która nie poddaje się i cały czas idzie do przodu, matka Hanki, matka Kajtka. Jest jeden wielki tygiel osobowości, ale tak naprawdę nietuzinkowych.
Kajtek, a popatrz na tego gościa. On na pewno coś bierze.
Noga bliżej ciała. O, tak, teraz dobrze. Nie wydaje mi się. Jest tu codziennie i naprawdę przykłada się do treningu.
Nie wierzę. Na pewno jest na bombie.
Widzę, że bardzo szybko przyswoiłeś sobie drugą zasadę siłowni. Jeśli ktoś jest od ciebie lepiej zbudowany, to na stówę jest na środkach, a jeśli gorzej, to nie pracuje dostatecznie ciężko.
Jakby nie patrzeć, żyjemy trochę w świecie social mediów, w świecie złudzeń, w świecie pogoni za niedoścignionym pięknem i doskonałością, której nie da się osiągnąć. Ja to widzę po sobie, bo im więcej czasu spędzam na siłowni, tym jestem mimo wszystko i zadowolony, i niezadowolony, bo zawsze może być lepiej, zawsze może być więcej. A doszliśmy już do takiego momentu w tej pogoni za perfekcyjną sylwetką czy perfekcyjnym wyglądem, że wielu ludzi idzie na skróty i stosuje różnego rodzaju środki i te, powiedzmy, sylwetki, szczególnie męskie, po sterydach, nie bójmy się tego słowa, nie da się ich osiągnąć naturalnie, nie da się ich osiągnąć w tak krótkim czasie, a przekaz do społeczeństwa idzie taki, że to jest wszystko ciężką pracą, ryżem i kurczakiem, a wcale tak nie jest. Wydaje mi się, że to jest takie błędne koło, z którego nie ma później wyjścia, a może się to źle skończyć. Więc ta książka w pewien sposób w całej tej swojej zabawności i filterności jest też przestrogą.
Bicepsy jak kamienie, serce kruche jak Rosenthal. Poukładany trening, ale podłamany mental. Zrywam relacje jak ścięgna i plany na redukcji. Nie mam kreatyny, nie Mam nawet jednej uncji!
Gram postać Hanki. Jest to jedna z głównych postaci. No ma wiele, wiele przygód i naprawdę przyznam, że z dużym zaciekawieniem i z wielkimi emocjami czytałam dla Was ten serial.
Jesteś moją najzdolniejszą dziennikarką. Ba, jedyną. Reszta to gloryfikowani media workerzy, czy kij wie, jak ich nazwać.
To nie zażrę, Roman. I nie mówię tego, bo czuję się troszeczkę zmanipulowana. Kogo interesuje polityk biorący środki anaboliczne?
Zażrę niczym kornik w drewnie, tylko pomyśl. Skoro oszukuje nawet w tak błahej sprawie jak własne ciało, to co robi za drzwiami gabinetu?
Jest bardzo dowcipnie napisany, w związku z tym będzie się dużo działo, wiele akcji, wiele tajemnic, dla mnie też ciekawych do odkrycia, ale też w sposób bardzo, bardzo dowcipny, no i z tym luzem poznańskim, bym powiedziała. Wszystko dzieje się w Poznaniu, więc musicie tego posłuchać koniecznie, bo ja się zanurzyłam w mój stary Poznań i odkrywałam razem z wami te poznańskie stare moje kąty.
Jak przez dialog oddać charakter postaci? Drodzy słuchacze programu Prolog, nie mam zielonego pojęcia, po prostu siadasz i piszesz. Nie, dobra, żartowałem. Problemem przy pisaniu audioserialu, może nie tyle problemem, ale wyzwaniem, jest to, że te dialogi muszą brzmieć bardzo naturalnie i muszą się wyróżniać nie tylko lektorem, ale też sposobem mówienia. Dlatego Jolka, germanistka, bardzo lubi sobie swoje wtrącenia z języka niemieckiego.
Kuźwa, Hanka, wiemy o sobie wszystko. Już nie jestem twoją przyjaciółką.
Nie weźmiesz mnie na litość. Koniec tematu. Koniec.
W porządku. Kein problem. Też ci przestanę mówić rzeczy.
Pawełek ma swoje, postać mi tak naprawdę najbliższa, chyba oparta w dużej mierze na moim synu. Pozdrawiam cię, Igo.
Mamo!
Słucham, chrabąszczu.
Mogę paluszki rybne jak reksin.
A co jadłeś wczoraj?
Paluszki rybne.
A przedwczoraj?
Paluszki rybne.
Więc nie możesz. Zjesz coś innego.
To idę zrobić kupę na podłogę.
No i przede wszystkim musi być charakter tych wypowiedzi. One muszą być opatrzone didaskaliami, które oczywiście pan reżyser może zignorować albo wprowadzić zupełnie inne, ale współpracowało nam się na tym polu bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że ten ostateczny wynik tej pracy wielu ludzi będzie zadowalający dla słuchaczy i czytelników.
Słuchaj, monumentalizm totalny. Patrzę na piękny Poznań, patrzę na Legimi, w ogóle nie patrzę na mnie, bo ja dalej jestem gównem. Okej. No to mamy ustalone.
Dobrze, dobrze. Patrzę, nie wiem, kto to kupi.
Ale miłość ma za darmo, weź sobie trochę, bo warto.
To ty się tak wynurzałeś dziś od czasu do czasu, to fajnie to wyglądało.
Jest to historia pierwszy raz, jeżeli chodzi o mnie i reżyserię, trochę inna niż wcześniej, ponieważ nie jest to kryminał, nie jest to thriller, jest to, myślę, nie należy się bać tych słów, komedia romantyczna z bardzo dużym mrugnięciem okiem, ale z doskonałymi aktorami, którzy nadali całemu tytułowi wiele, wiele wartości. Autorem jest Tomek Żak, postać barwna i doskonały autor, który tym razem również zaszalał i opowiedział nam historię zupełnie inną niż wszystkie. Udało nam się również wyprodukować utwór, który promuje to słuchowisko, ten audioserial. Mam nadzieję, że będzie Państwu miło i przede wszystkim, że poczujecie się zadowoleni i uśmiechnięci oglądając ten klip, jako że bardzo mocno oddaje klimat całości.
Kiedyś do piątej woda, dziś od piątej siłownia. Nie jestem symetrystą jak Całe życie na masie.
Szymon Hołownia.
Jak CBS.
Kwestie estetyczne.
Mordo, ja wolę jeść.
Najfajniejszą w ogóle otoczką całego tego projektu jest piosenka i klip do Zastrzyku Miłości, rapowany, do którego sam napisałem tekst. Ja zawsze uważałem, że jestem niespełnionym raperem, umiem pisać teksty, ale nie umiem ich rapować, bo robię to kwadratowo i rymy są dość częstochowskie, ale było to wspaniałe doświadczenie i współpraca w studiu z Aleksandrem i Szwedem i współpraca na planie klipu. Mam nadzieję, że to był pierwszy, ale nie ostatni raz, więc może jak nie wyjdzie pisanie, to zostanę raperem. Skoro raperem jest Young Leosia, to ja też mogę być. Co mi daje siłownia? Przede wszystkim daje mi pewność siebie, większą pewność siebie. Ja kiedyś byłem takim ulanym grubaskiem i zahukanym w sobie facetem, więc wydaje mi się, że ta siłownia, oprócz tego, że się lepiej czuję ze sobą, to daje mi motywację i uczy dyscypliny, co też jest bardzo ważne w pisaniu, bo w ogóle uważam, że chodzenie na siłownię, a praca nad książką jest bardzo zbliżone, tych efektów nie widać z dnia na dzień, dopiero po dłuższym czasie, kiedy spojrzymy w lustro czy spojrzymy na tekst, widać, że to cały czas idzie do przodu.
Daj mi zastrzyk miłości na zawsze, niepotrzebna mi kamera, gdy na ciebie patrzę. Nie wiem, kto to Kupidyn, ale strzały ma za darmo. To w sumie fajno. Daj mi zastrzyk miłości na zawsze, niepotrzebna mi kamera, gdy na ciebie patrzę. Nie wiem, kto to Kupidyn, ale miłość ma za darmo. Weź sobie trochę, bo warto.
Brutalna prawda jest taka, że rynek książki w Polsce jest bardziej przerażający niż rekiny i bardziej krwiożerczy, więc ja już byłem naprawdę na granicy wytrzymałości i nie chciałem już pisać, chciałem zmienić branżę na trenera personalnego, albo otworzyć żabkę, albo sklep monopolowy. Ale dzięki świetnej propozycji Labreto we współpracy z Legimi namówili mnie, słuchajcie, namówili mnie, żeby napisać audioserial i to nie jest jedyny audioserial i nie jedyny projekt, który robimy, ale jeśli przez najbliższe 2,5 roku, czyli do moich 40. urodzin się nie uda, zapraszam do Żabki.